Cześć, siema, witam Was. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam prezentację mojego albumu z Panini Road to Euro dwa tysiące szesnaście. Dzisiaj postanowiłem, że pokażę Wam mm, moje powtórki, które na razie powtórzyły mi się z tej edycji. No i e, chciałbym się tych kart jak najszybciej pozbyć i się nimi wymienić z Wami. Także jeżeli jesteście zainteresowani wymianami, to e, bardzo serdecznie Was zapraszam. No, jeszcze będę otwierał na pewno sporo saszetek z tej edycji, no ale już myślę, że powoli zaczniemy wymiany. No i na początek idzie, e, idziemy, jedziemy z kartami bazowymi. Jak widzimy, jak widzicie, taka wielka sterta kart bazowych już mi się powtórzyła. No ja już je, ja sobie je tutaj ułożyłem zespołami. No nie będę wam wszystkich tych kart bazowych pokazywał, bo by zeszło dużo czasu. No ale myślę, że jeżeli ktoś e, właśnie zaczyna dopiero zbierać Road to Euro, e, czy w ogóle jeszcze nie zbierał, to bardzo chętnie zapraszam go do wymiany, czy może się wymieni za jedną bazówkę, czy za... Czy na przykład jak ktoś będzie chciał na przykład pięćdziesiąt bazówek, to e, czy ile tam, to bardzo chętnie się wymienię, bo jak widzicie mam tego sporo i chciałbym się tego pozbyć, bo e, za bardzo już tego nie mam gdzie trzymać, za bardzo nie mam miejsca, a szkoda, żeby te karty u mnie leżały gdzieś, jak ktoś mógłby się nimi nacieszyć. Także mam tu taką sporą stertę bazówek, także jak ktoś jest chętny, to zapraszam, może się ze mną skontaktować tu na P W, na YouTubie czy na Facebooku najlepiej. No i e, oczywiście e, również chętnie się wymienię, jeżeli chodzi o pozostałe karty. No to jedziemy teraz z kartami e, tymi specjalnymi, które Wam pokażę. Na początek mamy e, karty, te tak zwane adrenalinki. Mi się już powtórzyły dziesięć razy. E, mam na wymianę osiem, osiem sztuk, także jakby ktoś chciał, to bardzo chętnie mu wyślę. No to jedziemy dalej. Dalej e, mam karty line-up. Mi się trafiło pięć powtórek z Bośni, Włoch, Szwecji, Szwajcarii oraz Turcji, także jakby ktoś nie miał tych kart, to bardzo chętnie się wymienię. No, najlepiej bym się wymienił właśnie za Road to Euro. Jak ktoś jest ciekawy, jakie e, mi karty brakują, to zapraszam na poprzedni filmik, tam pokazałem album z moimi brakami.
Także jedziemy dalej. Dalej mamy karty loga, herby czy godła, jak to woli. Mamy Finlandię, Serbię, która mi się dwa razy trafiła, Rosję, jest Norwegia, Irlandia, Chorwacja, Grecja, jest także Hiszpania, Niemcy dwukrotnie oraz Czechy. Także to jest na wymianę. Bardzo zapraszam, jakby ktoś był chętny. No to jedziemy dalej. Dalej mamy karty One to Watch. Mi się trafiły trzy razy, trzy powtórki. Raz trafił mi się Odegaard oraz dwa razy trafiły mi się powtórki Kokorina. Także kto jest chętny, to serdecznie zapraszam. Dalej jedziemy z kartami Rising Star. Mi się trafiło tu już więcej powtórek. Dwa razy trafił mi się Paco Alcacer. Dwa razy również trafił mi się Maxim. I raz trafił mi się Oblak oraz raz Forsberg. Także to są dalej karty na wymianę. Jedziemy dalej z kartami, tym razem Dynamo. No Dynamo to dosyć często się trafiają. Mi jeszcze dwóch brakuje do y, kompletnego albumu. Jeżeli chcecie wiedzieć jakie, to możecie sobie cofnąć i obejrzeć prezentację mojego albumu. Mamy Defura, mamy Matuidiego dwa razy, Perisicia również dwa razy, jest Florencji oraz Inan również dwa razy. Także kto jest chętny na te karty, to zapraszam do kontaktu ze mną. I jedziemy dalej z kartami Fans Favorite. Tu dwa razy trafił mi się Bastian Schweinsteiger, raz trafił mi się Alaba oraz dwukrotnie trafił mi się Marek Hamsik. Także to są kolejne karty na wymianę. Dalej mamy karty Goalstopper, które trafiły mi się w dwóch sztukach powtórki. Jest to Subasic oraz Wojciech Szczęsny, także to jest chętny na wymianę, to serdecznie zapraszam. Dalej są karty Defensive, te Defensive Rock. Trafił mi się Ramos. No mi się ta karta bardzo podoba w takiej pozie. Dalej mamy Jagielkę, Hummelsa, a także Kompaniego. Także cztery karty na wymianę. Jakby ktoś był chętny, to zapraszamy. Zapraszamy na wymiany. Teraz może tu pokażę. Mam jeszcze tak. Trafiły mi się dwie karty, te numer dwa z pucharem.
To są moje powtórki, także, także jakby ktoś chciał, mogę się wymienić. No i dalej jeszcze powtórka mi się trafiła maskotki, to jest numer trzy. To jest ta niby najrzadsza karta, jedna na pięćdziesiąt, no ale mi się już powtórka trafiła, także te trzy karty także idą na wymianę. No i dalej jeszcze mamy te najwartościowsze karty w tej edycji. Mamy kartę Game Changer, która mi się powtórzyła, jest to Wayne Rooney z Anglii oczywiście. No tutaj bardzo się cieszę, że Panini dodało wreszcie Anglikom te narodowe barwy, bo dawniej mieli te piżamowe stroje. Fajnie, że wreszcie mają Anglicy swoje stroje. No i Wayne Rooney jest na wymianę. Także jakby ktoś nie miał, to mogę się wymienić za jakiegoś innego Game Changera, bo jeszcze czterech mi brakuje do kompletnego albumu. No i dalej jeszcze mamy limitki, które mi się powtórzyły. Jest to oczywiście nasz Robert Lewandowski. Jest także Martin Odegaard z Norwegii. Jest również Wayne Rooney z Anglii oczywiście. No i jest Eden Hazard. Także te cztery limitki też się mi powtórzyły. Mogę się wymienić za jakieś inne karty. Także kto byłby chętny, to serdecznie zapraszam do wymiany. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.